Witajcie, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Tu Kęcki Muzyk się do Was kłania. Z wielką przyjemnością, szanowni państwo, chcę Was zaprosić oficjalnie na dzisiejszy niesamowity wieczór, czyli w sobotę 16 listopada na improwizacje muzyczne o godzinie 20, a także wieczorem wieczór pełen wrażeń muzycznych i pełen emocji, ciekawych rozmów. W imieniu całego zespołu chóru Allegria chcę Was serdecznie dzisiaj zaprosić na program Wieczór Galicjowy na antenie Radia Kraków. Będziemy gośćmi pani Lidii Jazga, w którym będziemy omawiać o naszej karierze muzycznej, chóralnej, a także posłuchacie najwspanialsze utwory, które specjalnie dla Was przygotowaliśmy. Zapraszam oficjalnie już dzisiaj, w sobotę 16 listopada o godzinie 21 na antenie Radia Kraków oraz na stronie www.radiokrakow.pl. I co? Życzę Wam miłego dnia i zachęcajcie swoje rodziny, przyjaciół, znajomych, żeby odpalili na neta i posłuchali naszego wywiadu, naszej wspaniałej audycji. Już serdecznie na dzisiejszy wieczór gorąco polecam, a jeżeli chcecie więcej takich filmików muzycznych, to wpadajcie śmiało, subskrybujcie z dzwoneczkiem, łapki w górę, no i pozytywny komentarz, a będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja już się, kochani, z wami żegnam, życzę wam miłego dnia i zapraszam już na wspaniały wieczór, na improwizację muzyczną o godzinie 20, no i o godzinie 21 na wieczór galicjowy w imieniu pani Lidii Jazga, w którym my z chórem Allegria, jeszcze raz przypomnę, będziemy gośćmi dzisiejszego wieczoru. Gorąco polecam i życzę wspaniałego dnia i do zobaczenia.